Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pogramy sobie troszeczkę na E U cztery na moim Berserkerze. Planuję dzisiaj dobić chociaż ten trzysta piętnasty poziom na nim, trochę tutaj poklikamy, może wieży, na pewno tornada, planuję dość sporo poklikać, dopóki nie będę miał jakiegoś potężnego bloka, bo tornado mam strasznie z tyłu. Ostatnio podrobiłem sobie tutaj właśnie moje pupilki. Wiadomo, ten jest w grudniu, a ten jest na Prima Aprilis, więc ciężko będzie. Tutaj mamy znowu święta wielkanocne. Tutaj w ogniu, no to wiadomo, wiosenne dni oraz zimowe dni, to ten jeszcze jest przede mną. Oraz ten tutaj na siłę. Tego to jeszcze trochę zajmie, zanim sobie zdropię. No i tutaj wiadomo, w urodziny S F A, więc jeszcze trochę sobie poczekam, że tak powiem. Ale generalnie awka cała zrobiona, wiadomo. Mamy ostatni dzień epickiego weekendu, może uda się coś z tego ugrać jeszcze tutaj, może się przebiorę na sam koniec klikania, może nie, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Teraz nie ma co przeciągać i wchodzimy sobie tutaj do lożków i staramy się coś tutaj kliknąć. Czy ten pan nam dzisiaj siądzie? Siadł elegancko i sprawdzamy jak to wyglądało. To był pan na inteligencję z tego co kojarzę. Tak, on był na inteligencję. Ładne kryty musiały pod koniec siąść. On mnie tutaj nie zabił. No dokładnie. Ale no cóż, padł to padł. Trzeba się cieszyć, tak? Tutaj mamy już pana na zręczność. Czy on padnie? Musiałbym się odpalić, wiadomo. A on by musiał yy, zrobić mało uników i chyba mi się właśnie udało potwierdzić to, co powiedziałem. Ojejku, jakie tutaj strasznie, straszne odpalenia, ale uniki też. Wow. Bardzo ładnie się odpaliłem. Muszę przyznać, że Berek ciągle za, zaskakuje, ale tutaj już mamy mage'a, więc wątpię, żebyśmy mu coś cokolwiek zrobili. Chyba że będę tak krytował cały czas, <laughs> ale wątpię. No, pięć milionów. Znaczy, może się uda. Fajnie by było zamknąć ten loch, ale pewnie go nie zamknę. No, kurczę, padł. Super. Oglądamy, jak to wyglądało w takim razie. Jestem ciekaw, jak tutaj sobie poradziłem. Jakie tutaj potężne kryty musiały siąść. Elegancko. No to mi się podoba. Może jeszcze uda mi się zamknąć ten loch. Kurczę, kolejny mage. Nienawidzę tych magów <laughs> okrutnych. Na niego to już raczej nie ma co liczyć, że go pokonam. Widzę, że maksymalnie tu mu zjadłem do dwudziestu siedmiu milionów H P. I więcej, o dwadzieścia pięć. Dobra, na razie sobie to odpuszczę. Tutaj jeszcze zobaczymy tego gagatka.
On raczej też nie padnie. Padł, kurczę. Miłe niespodzianki dzisiaj tutaj. Mi się podoba. Wiadomo, te lochy dają bardzo mało expa, nie? Ale zawsze to są jakieś potworki do klaserka. O, tutaj już mamy tego. Jak on się nazywa? Paladyna. I on jest też chyba na... Nie, on jest na siłę. O, z nim nie mam kompletnie szans. Zobaczmy jeszcze tutaj jak Hagrid. Czy Hagrid nam siądzie? Wydaje mi się, że przy jakiejś odrobinie szczęścia, właśnie tak jak mówiłem, bez problemu go pokonamy. A jak to wyglądało? Mamy jeszcze strefę mroku, którą też zamierzam sobie poklikać, ale najpierw sobie poklikam wieżę, żeby dozbroić te pachołki. Wow, nie wiem, nie wiem co tu się właśnie stało. Cóż za potężne, kurczę, odpalenie się. Jak on by mi się odpalał tak cały czas. Byłbym w niebo wzięty, ale tutaj mamy potężnego maga, chyba go nie przeklikamy. Chociaż troszkę grzybków na niego zużyję. Tak dla formalności. Przespamujemy go troszeczkę enterkiem. O, tam był milion, kurczę. Był milion. On by musiał mnie nie skrytować przez całą tą, a ja bym mu musiał dać same kryty. Procent szans pewnie na to jest, nie wiem, jeden albo zero przecinek zero jeden. Ale zawsze jest, tak? Tak samo jak totalotkiem. Uda się albo się nie uda. Niestety nigdy mi się jeszcze nie udało. cztery miliony. Kurczę, on też jest mega blisko do pokonania, ale spokojnie, bo ja do tych y, tutaj wrócę, do tych ziomeczków. Po tornadzie mi się wydaje, bo tam sobie myślę, że dobiję i po strefie mroku. Myślę, że sobie tutaj ich pokonam, ale tutaj to widzę, że z tym panem to ciężki kawał chleba do zgryzienia. Nie ma nawet co go ruszać. No, ta wiedźma to w ogóle nie ma co go ruszać, a może ta tutaj w końcu padnie Helka. Generalnie byłem dzisiaj na basenie z dziewczyną. Pojechaliśmy sobie specjalnie rano na basen, godzina dziesiąta. Wjeżdżamy na parkingu, zero miejsca, kolejka jak za komuny. Jakby nie wiem, dopiero co basen został otworzony. Masakra, stwierdziliśmy, że jedziemy do innego, na inne miejsce. No i tam już było lepiej, było mniej osób, wiadomo, nie? Fajnie było, ale jednak y, to nie są te same y, atrakcje. Mówię tutaj o aquaparku we Wrocławiu. Jeżeli ktoś kojarzy, to wie, jak to wygląda. Jest to super opcja, nie? Tam jest dużo fajnych zjeżdżalni i tak dalej. No taki typowo rozrywkowy, nie? No, a na tym basenie, gdzie byliśmy, był po prostu taki stricte pod dzieci i ich rodziców. No ale tak czy siak yy, trochę tam się pomoczyliśmy. Korzystamy z tych ostatnich dni wakacji, w sensie już dla niektórych to już jest koniec wakacji, ale dla nas to jeszcze troszkę jest tych wakacji i z nich korzystamy. No ale dobra, nie będę wam tutaj truł. Wracamy do S F A.
I mamy już piekielną duszę za nami, trzysta trzynasty poziom osiągnięty. I na samym starcie musimy dostać mage'ów. Tu chyba jest sporo magów, z tego co pamiętam. Ale one powinny padać. Później sobie pooglądamy to wszystko. Tutaj wojownik to bez najmniejszego problemu. Zwiad bez najmniejszego problemu. trzysta piętnasty już wbity. Kurczę, maguś też padł na strzała. trzysta szesnasty poziom, coraz lepiej. Może trzysta dwudziesty dzisiaj. Kto wie, kto wie. Padł następny. I tutaj już mamy zwiada, który też padł. Super. Czy tutaj padnie nam kolega? No, myślę, że bez problemu nam padnie. Czy jestem, czy on nam da na level? Albo nie padnie bez problemu. Ale mam pomysł. Jeszcze trochę go przeklikam, jeżeli to ta nic nie da. No raczej nic to nie da. Więc sobie zrobimy tak. Cyk. To od razu rozmontuję sobie, to też sobie rozmontuję. Wykorzystam ten event, który trwa aktualnie, jeżeli chodzi o rozmontowania. A Kunegunda plus trzynaście. Zobaczymy, tego damage'u nie ma zbyt wiele, ale plus trzysta pięćdziesiąt sześć damage'u, cudowny rozrzut. Ajajaj, odzyskamy sobie klejnocik, plus dwanaście obrażenia. A tutaj ile mieliśmy do tej runy? Plus pięć, no to... Ojejku, odzysk klejnotu, nieważne. Dodajemy sobie slota, pyk. Tutaj na Kuni sprawdzimy, jakie ma tutaj budki. Plus trzydzieści dziewięć. O, oczywiście runy nie trzeba już zmieniać, więc super. Odzyskam sobie klejnocik, pyk, bo tutaj widzę, że bez, plus trzynaście to raczej tak bez znaczenia, a rozrzut tak czy siak mamy super. Wejdziemy sobie w gabinet magii, od razu zaczarujemy tutaj Magusiowi, y, broń. I spróbujemy teraz w strefie mroku, jak to będzie wyglądało. Czy Maguś tutaj, kurczę, ta broń, która daje dużego boosta. Aż sobie zobaczę jedną walkę w sumie tylko na magu. Tutaj strasznie mało barbar robi. No Maguś też. Tutaj ja tylko. O Jezus, jaka bliska próba. Umrzyj. On jest mega bliski do pokonania, ale coś, kurczę, padł. Super. Ale nie dał mi poziomu. Smutne. Mam nadzieję, że ten jeszcze tutaj padnie. Chciałbym bardzo. Kurczę, trzysta dwudziesty poziom już bym wbił, to bym był mega zadowolony. A teraz pozwólcie, że sobie strzelę łyka dzika o smaku... Jaki to jest smak? O smaku... O smaku brzoskwini. Zapomniałem kompletnie słowa.
A raczej zapomniałem, jak się nazywa ten owoc. Kurczę, padł elegancko. No i Belzeboss, tutaj już wydaje mi się, że będą schody. Jak na razie trzysta trzydzieści pięć, trzydzieści cztery miliony, jedenaście milionów i padł trzysta dziewiętnasty poziom. Elegancko, jestem mega zadowolony. Co my tu mamy? Siła. Czy to będzie coś dla mnie? Plus dwa to raczej podziękuję. A jak tutaj mój ukochany? Plus osiemnaście. Dobra, zostawimy sobie to na razie. To mamy na zrękę. Plus dwadzieścia dwa to na razie dobra też. To damy sobie do rozmontowania. Rozmontuj przedmiot. To też sobie zostawimy pod koniec. Dobra, odbierzemy sobie od razu tutaj zadanko. Mm, a tam mnie przenosi, a tam nie mam kompletnie szans. Dobra, wieża jeszcze. Wieża padła. Kolejne. Kolejne. Czyżbym zamknął dzisiaj wieżę? Halo, halo, czyżbym zamknął wieżę? Na to wygląda. Na to wygląda, że dzisiaj zamkniemy wieżę. Brak miejsca w plecaku. Dobra, rozmontuj, bo to jest na wszystkie cechy. Wszystkie cechy. To też chyba nie. Wow, to nie jest. Czy jest dobre? Plus dziewiętnaście, dobra. Zręczność. Od razu sobie tu... Oj. To na bank sobie mm, zmieniamy. Pyk. Co my tu mamy jeszcze dla maga? Kapelusz plus pięćdziesiąt dwa. Yy, odzyskam sobie klejnocik. Pyk. To plus dziewiętnaście na razie zostawię. Plus trzynaście. Co tutaj mamy? Plus siedemdziesiąt dziewięć. Odzysk klejnotu. Pyk. Tak, to jest na inta. Kurczę, bo ostatnio masakra. Tym moim. Tutaj mamy jak plus dwadzieścia dwa, plus dziewiętnaście. Hmm. A tu? Jakieś budki? Znowu? Plus trzynaście? Dobra, olewam to na razie, olewam to na razie. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej. Trzeba kuć żelazo póki gorące. Łuk na Kunegundę. Ona też powinna paść. No i padła. Jeszcze dwa poziomy i zamykam wieżę dzisiaj. Jestem troszkę podekscytowany. Nie będę mówił, że nie. Nie sądziłem, że tak szybko. Ja wiem, że zazwyczaj niektórzy tam już nawet na trzysta którymś poziomie zamykali tą wieżę, wiadomo. Kwestia fartu. Jak to siądzie, wystarczy dobrze Enter przyklikać. Tak jak mówiłem. Od razu sobie posprawdzam, co my tu mamy. To jest na tą zręczność, tak? Ale to jest ze slotem, więc mogę sobie... Ale to jest lepsza. Ale to jest bez slota. Odporność na zimno, odporność na ogień. Szczerze, gorsza runa. Rozmontuję sobie te przedmioty. To jest na wszystkie cechy, cyk. Co my tu mamy? Plus dwadzieścia obrażeń. A tu? Plus trzynaście, plus dwadzieścia na wszystkie cechy. Dobra, niech będzie. Mhm. Dodaj miejsce na klejnot. Tutaj sobie odzyskamy ten klejnocik.
Pyk. To sobie rozmontuję. Hmm, a tutaj jak to wyglądało? Już dziewiętnaście, więc tylko odzysk klejnotu. Pyk. To sobie rozmontuję. To też sobie rozmontuję i to też sobie rozmontuję. Dobra. Wiecie co? Ja sobie poulepszam u nich te wszystkie razy dwa. Tak mi się wydaje, że będzie spoko opcją. Zawsze to jakiś tam buścik, wiadomo, nie jakiś super duży, ale zawsze jakiś buścik. O nie, czy ja tu popełniłem błąd? Nie. Muszę pamiętać, że niektóre są itemki ze mnie. Więc nie ma co. Muszę tutaj sprawdzać, że tak powiem. Pyk. No i elegancko. Teraz Maguś. A tutaj na Magusiu to bez problemu raczej wszystkie będą razy dwa, bo tutaj chyba nic nie jest ze mnie, nic nie jest z toalety. Dobra, Maguś z głowy. Jeszcze kunia nam została. Pyk, pyk. Uhuhu. Co tu się dzieje? Czyżby brak już... Czyżby brak metalu? Wow. No trudno, sfarmi się bez problemu, wydaje mi się. Dobra, strefa mroku nie. No i moja rozplunka. Dobra, klikamy twardo Enter, ona musi paść. Ona po prostu musi paść. Coś czuję, że dzisiaj zamykam tą wieżę. Dzisiaj jest ten dzień. cztery miliony. Bliska, bliska próba. No. Poddaj się w końcu. Po prostu padła. Super. Osiągnięcie odblokowane. Yy, wieża ukończona. No powiem wam, że jestem mega zaskoczony tym odcineczkiem. Kurczę, ale super. I sobie sprawdzę ten pas, bo to na bank jest lepsze. I to mega. Yy, dodam sobie miejsce na klejnot. Odzyskam sobie tutaj klejnocik. Pyk. Elegancko. Dobra, razy jeden sobie to ulepszę. Dobra, lecimy dalej. Wieża już jest za nami, więc możemy sobie poklikać tornado jak najbardziej. Bo wydaje mi się, że tego tornada to mamy tutaj mega, ale to mega dużo do zrobienia. Wydaje mi się, że tak trzysetny poziom to bez problemu. Oraz golda. Golda sobie dodam w staty, wiadomo.
O, kurczę, trochę to będzie trwało niestety. Chyba sobie zrobię to poza odcinkiem, nie wiem, zobaczę w sumie. Czyżbym miał plecak pełen? Nie, po prostu jest to ostrzeżenie, że nie mogę tak szybko klikać, ale postaram się dobić samym tornadem ten trzysta dwudziesty. Mam nadzieję, że mi się uda, a raczej na bank mi się uda, bo sami widzicie, że oni mi tutaj za dużo nie dają. Chyba że zostawię sobie tornado na ten. Dobra, wbijam trzysta dwudziesty i zostawiam resztę tornada na event, jak będzie z wiedźmą, że wszystko do toalety. Bo wtedy no większa ilość golda do zgarnięcia, wiadomo, nie? Trzeba też patrzeć pod takim względem. A wydaje mi się, że bez problemu ten trzysta dwudziesty sobie dobiję. I jeszcze mi zostanie tej, tego tornada na właśnie ten event z wiedźmą. Ja zawsze zapominam o tym tornadzie, żeby klikać tornado, nie? Zawsze. Nie wiem czemu tak mam, ale jakoś, nie wiem, zapominam. Przypomina mi się o tym tornadzie zazwyczaj yy, jak... Jak co? Jak właśnie jest ten event na wiedźmę, nie? Przypominam sobie, mówię, o kurczę, no fajnie by było poklikać, sfarmić sobie trochę golda, a później jak przychodzi to do czego, to i tak zapominam. No, sami wiecie jak to jest, pewnie nieraz ktoś z was tak miał. No i zaraz mamy trzysta dwudziesty poziom, wydaje mi się, że po tym albo po jeszcze jednym. Tak, potem już mamy trzysta dwudziesty poziom wbity, elegancko. Teraz wchodzimy w tutaj, yy, zakończ poszukiwanie. Strefa mroku następna odblokowana. I postaram się tutaj, o jednak nie, nieważne. <laughs> Ajajaj, nie to klikam co chcę. Yy, szukaj klejnotu, zakończ. Może jakiś lepszy, no właśnie, tutaj wydaje mi się, że mam szansę. Też nie mam szans? Kurczę, już takie twarde przeciwniki są. Dobra, jednak nieważne, nie dam rady tutaj. Kurczę, nie sądziłem, że to aż tak ciężko będzie. Dobra, bo to już raczej mi nie poleci ten klejnocik. Ale tutaj Magusiowi damy jakieś klejnociki. trzysta siedemdziesiąt, a tu trzysta siedemdziesiąt, cyk. No i dobra, trzysta dwudziesty poziom wbity. Sprawdzę sobie szybko jeszcze w zbrojowni, czy może tutaj mamy lepszą broń do zgarnięcia. Mam nadzieję, że mi się uda jakąś zdropić. Sprawdzę tylko, jak ta broń będzie mi tutaj wyglądać, w sensie ile do damage'u mi to doda, plus jedenaście, to nawet nie będę tego wyciągał. Już wolę sobie dobić ten level jakimś expem i tak dalej. I wtedy sobie przeszukam. Wydaje mi się, że przebiorę się dopiero na następny epicki weekend, czyli to będzie za jakiś czas. I wtedy już będę miał jakiś konkretny ten... O, mamy brońkę, plus osiemnaście, szału nie ma, rozrzut badziewny. A sprawdzę sobie tutaj u mojego pachoła, jak to wygląda, plus osiemnaście w sumie.
No trudno. Tylko tyle chciałem sprawdzić. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcineczku. Wydaje mi się, że i tak jest super, bo wbiłem trzysta dwudziesty poziom, a planowałem trzysta piętnasty. Co jeszcze lepszego się przytrafiło? Ukończenie wieży. Jestem mega zadowolony. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka oraz komentarz. Suba też możecie sobie kliknąć. Generalnie to zapraszam Was na mojego Discorda. Link do Discorda będzie przypięty w komentarzu. Trzymajcie się i do następnego. Hej!